Cześć kochani. Nie uwierzycie, ale na naszej Ziemi jest ponad dwa tysiące siedemset języków, w których wyrażamy siebie, określamy siebie, odszukujemy w tych językach siebie. dwa tysiące siedemset języków na Ziemi. A teraz przyszedł czas, żeby powrócić do naszej obecności, świadomej obecności w kosmosie. Tam jest jeden język. Jest to język wibracji. Kosmos składa się ze świadomości i z wibracji. I oczywiste jest, że językiem kosmosu jest wibracja. Już rodzi się taka nauka, rodzą się nowe kierunki naszego rozwoju, naszej eksploracji. Ponownie odkrywamy, że jesteśmy wibracją. I właśnie w związku z tym powrotem naszym do kosmosu i z potrzebą odkrywania tego języka wibracji, ponownie przywrócenia go naszej świadomości, chciałem Was zaprosić na pewne spotkanie. Pan Tadeusz Prus-Mroziński organizuje warsztaty głagolicowe. I dla wielu z Was to może być cenna informacja. Cenny dostęp do wielkiej boskiej wiedzy, do boskich wibracji. Jak poszukacie w internecie, to jest to taki miły, skromny pan, gdzie wokół niego, wokół jego przestrzeni funkcjonują takie pojęcie, jedno wielkie pojęcie, głagolica. Pan Tadeusz poświęcił swoje życie na ponowne odkrywanie pierwotnego języka Słowian, pierwotnego języka Sławian. Ten język nazywa się głagolicą. Każda litera, każda bukwa w boskim języku, tutaj na ziemi, ma związek z jakąś gwiazdą, z jakąś grupą gwiazd na niebie. I ta ścieżka również pozwala nam podnieść swoją świadomość. Jest to bardzo oryginalna, ale bardzo piękna i boska ścieżka. Pan Tadeusz Prus-Mroziński organizuje te warsztaty. To w sumie będzie siedemdziesiąt godzin. Spotkania weekendowe. Spotkanie weekendowe w listopadzie, spotkanie weekendowe będzie w styczniu, spotkanie w marcu i ostatnie spotkanie dziewiątego dziesiątego maj. Zostawimy dla Was pełen program, namiary I zapraszam Was i namawiam Was na tego typu wibracje. Wibracje z literami, z naszym starożytnym słowiańskim alfabetem. Jest to polskie piękne przeżycie. I tą głagolicę ja tam też będę zgłębiać, więc spotkamy się. Zapraszam Was serdecznie.